Samuraj Jack, główny bohater serii Samuraj Jack oraz syn japońskiego cesarza. Nie wiadomo dokładnie, z jakiego rejonu Japonii mógł pochodzić. Jako protagonista przykładał ogromną wagę do głównego celu, zachowując jednak przy tym honor. W wielu odcinkach przedstawiono jego treningi z przeszłości, wspomnienia oraz myśli. W sezonie piątym Jack zdawał się z początku wpadać w stan pewnej depresji. Na początku serii twarz Jacka była przedstawiana jako pociągła i prostokątna, jednak później stała się bardziej kwadratem o wyraźnym wschodnim wyglądzie. Jako dorosły jest dosyć wysoki oraz szczupły i ma długie czarne włosy, które trzyma w japońskim honmage. Ubranie Jacka składa się z prostego białego i szarego gi w stylu kimono, białego obi wokół jego talii i paru drewnianych geta. Jego geta zostały kiedyś zniszczone w odcinku 26, ale ostatecznie zostały zastąpione przez Tengu, który stworzył podobne geta dla siebie i swojej rodziny. Przez cały show, gdy kimono Jacka jest poważnie uszkodzone podczas bitwy, po prostu zrywał górną połowę, aby kontynuować walkę bez przeszkód. Ponieważ rozpoczyna każdy nowy odcinek z kimono całkowicie nienaruszonym, można założyć, że Jack naprawia swoje ubrania między odcinkami. Od sezonu piątego okazuje się, że Jack nie starzeje się, skutek uboczny portalu czasu Aku. Wyhodował dużą brodę i zaczął chodzić w pełnej zbroi samuraja, z maską podobną do japońskiego oni. W jednym z odcinków jego maska została zniszczona przez hordę Beetle Drones, a następnie, walcząc z innym przeciwnikiem, odrzucił hełm i naramienniki. Znowu pojawił się z pełną zbroją w innym odcinku, tylko dlatego, że został całkowicie zniszczony przez córki Aku, skracając mu brodę i zostawiając go jedynie z podartymi szmatami na sobie. Jack zostaje w sezonach od pierwszego do czwartego przedstawiony jako pełen honoru, odwagi i determinacji mężczyzna. W odcinku pierwszym ojciec poucza go, aby ten nie był zbyt pewny siebie. Jack zdaje się brać to do siebie dopiero po przegranej z Aku. W dalszych poczynaniach Jack wiele razy poświęca się dla dobra innych. Poświęcił wiele razy szansę na dokonanie swojego celu, aby ktoś zyskał. Udowadnia to jego altruizm. Ponadto Jack regularnie walczył w obronie słabszych i atakował jedynie w obronie. Przez większość czasu trwania odcinków Jack nic nie mówi. Jest spokojny, uważny i inteligentny. Na pewno największą bronią Jacka nie jest jego miecz, a spryt i wielkie przyłożenie do tego, co robi. Zawsze utrzymuje uwagę na tym, co się dzieje. Trudno jest go zaskoczyć, a także przezwyciężyć. Sprawnie operuje tym, co jest wokół niego.
Zmiany w jego charakterze pojawiają się w sezonie piątym. Wtedy to po 50 latach, jak się okazuje, jest zmęczony tym wszystkim. Popada w amok, rodzaj depresji, jaką potęguje fakt, iż niedługo potem zabił przez przypadek jedną z córek Aku. Jego rozterki przedstawione są w postaci gniewnego Jacka, całego w czerwieni. Pokonanie go doprowadza Jacka do dalszej motywacji, między innymi dzięki pomocy Ashi. Nie wiadomo jednak, jak skończyłoby się, gdyby nie ona. Prawdopodobnie Jack nadal żyłby w przeszłości lub co gorsza, mógłby próbować się zabić za skrzywdzenie żyjącego człowieka. Są to jednak jedynie domysły. Jack jako dziecko wychowywał się w zamierzchłych czasach bez technologii. Mieszkał wraz z rodzicami w japońskiej osadzie. Jako syn sprawiedliwego cesarza był naprawdę szczęśliwy. Otoczony opieką i miłością, miło wspominał często tamte chwile z mimowolnym uśmiechem. Wszystko zmieniło się, gdy Aku wrócił z niewoli do panowania. Podczas ataku i niszczenia jego rodzinnego domu, matka Jacka oddała go w ręce marynarzy. W ten sposób rozpoczyna się jego nauka. Podróżuje po całym świecie, ucząc się walki, jak i podstawowej wiedzy, m.in. pisania w Egipcie. Kiedy dorasta zaś, dociera do mroźnych gór, gdzie otrzymuje katanę ukutą przez świętych, aby zwalczyć Aku. Nabyty w nową broń, uwalnia swojego ojca i lud od niewoli w kopalniach kryształów. Po usłyszeniu przestrogi o mieczu przechodzi niebywałe przeszkody do siedziby Aku. Wzywa go tam, wypowiada walkę, kiedy ma dobić szoguna smutku, zostaje oszukany i wysłany w zupełnie obcą pod każdym aspektem przyszłość. Jack jest grywalną postacią w grze Cartoon Network Punch Time Explosion. Choć przedstawia się jako Jack, to nie jest jego prawdziwe imię. Te nigdy nie zostało ujawnione. Lecz mając na uwadze przeszłość Jacka, można sądzić, iż jego imię jest pochodzenia japońskiego. Przez sezon piąty wydaje się, iż u Jacka występują liczne objawy zespołu stresu pourazowego. O jakiej postaci z tego uniwersum chciałbyś kolejny odcinek? Koniecznie daj znać w komentarzu. A jeżeli dotarłeś do końca materiału, to zostaw komentarz o treści Samuraj Jack.
With the butters, boo, you know how we do.